Nie mówcie dzisiaj dzień dobry użytkownikom telefonów Huawei, bo nie jest to dobry dzień dla nich. Jak podaje Reuters, administracja USA nakazała firmie Google zerwanie współpracy z firmą Huawei w związku z aferą szpiegowską, o zarzuty szpiegowskie, jakie posądza się firmę Huawei. I co to oznacza dla aktualnych użytkowników telefonów Huawei z systemem Android. Tu na razie niewiele się zmieni, dlatego że będziemy nadal w stanie używać telefonów tak, jak były używane dotychczas. One nie otrzymają po prostu aktualizacji do najnowszych wersji systemu Android. Co i tak w przypadku Huawei nie było najszybsze, dosyć długo trzeba było czekać na konwersję najnowszego Androida do ich nakładki EMUI. No ale nie zmienia to faktu, że jest to problematyczne, chociaż przy współczesnym trendzie wymiany telefonów co rok czy co dwa może nie będzie to tak wielce rzutować na samych użytkowników aktualnych telefonów Huawei. Problem pojawia się natomiast już przy aktualizacji oprogramowania, tak? Bo wszystkie aplikacje, które używamy, są głównie aplikacjami Google lub pobierane aktualizacje są przez sklep Google i one również mogą zostać zablokowane, przez co nie będziemy mieli dostępu do najnowszych wersji oprogramowania, będziemy bardziej narażeni na jakieś backdoory, no, sprawy, które jednak są dosyć poważne, dlatego że gro z ludzi używa teraz telefonów jako dostęp do swoich kont bankowych i tak dalej. Gorzej sytuacja wygląda w przypadku nowych telefonów Huawei, które wejdą na rynek. One nie będą mogły już używać systemu Android w ogóle, oficjalnie oczywiście autoryzowanego przez Google, bo te urządzenia nie będą autoryzowane. Pozostanie Huawei korzystanie z open source'owej licencji Androida, która niesie ze sobą pewne obostrzenia. Sprawa również dotyczy systemu Microsoft Windows, na którym są oparte tablety i laptopy firmy Huawei, więc no jest to spora część rynku, ogromne zyski, które czerpią Chińczycy. I to może być dosyć duże tąpnięcie dla tej firmy, dlatego że gro użytkowników albo nie chce, nie ma czasu, albo nie ma wiedzy, jak zachować się w takiej sytuacji, czyli po prostu odrzucą kupno nowych urządzeń Huawei na rzecz innych firm, dlatego że nie będą musieli się borykać z tymi problemami, jak szukanie aktualizacji po sieci, szukanie open source'owych licencji i obawa o to, że mogą ściągnąć nieodpowiednie pakiety danych, które no, zainfekują ich telefon i wskutek czego mogą utracić swoje dane lub dostęp do swoich kont bankowych. Popadnie w niepowołane ręce, więc no jest to na pewno duży czynnik, który będzie wpływał na sprzedaż najnowszych urządzeń Huawei.
Może być to poważny cios, ale no co pozostaje Chińczykom? Albo pozostanie przy tej open source'owej licencji Androida, co moim zdaniem może nastąpić przez jakiś okres, dopóki nie wprowadzą swojego systemu na urządzenie mobilne, nad którym pracują już od dawna, tak samo jak Samsung koreański. Te firmy starają się mieć w pewien sposób takie drugie wyjście, zabezpieczenie w przypadku właśnie takich sytuacji, jak nastąpiła teraz. Nie wiemy tylko, jak daleko są posunięte prace Huawei'a. Poza tym duże firmy pokazały już, że to wcale nie musi się udać, tak jak Microsoft ze swoim Windows Mobile, gdzie miał dostęp do świetnych aplikacji, jak na przykład Here Drive, który przez pewien okres był nawet lepszy od Google Maps, czy zestawu swoich narzędzi pocztowych i Office. A mimo to klienci odrzucili tą platformę i dzisiaj nie uświadczymy już nowych urządzeń z systemem Microsoft. Więc ta droga może być bardzo ryzykowna, ale może to pchnąć Huawei w nową historię, gdzie po prostu uniezależnią się kompletnie od amerykańskich dostawców oprogramowania i staną się jeszcze potężniejsi. Pytanie, czy na dzień dzisiejszy są już to w stanie zrobić. Ta sytuacja pokazuje też, jak zły jest monopol, czy w tym wypadku no, praktycznie duopol firm amerykańskich, jeśli chodzi o oprogramowanie, bo jesteśmy aktualnie bardzo uzależnieni, w większości chyba osób, które znam, używają one aplikacji tylko i wyłącznie Google, szczególnie właśnie Google Maps czy Gmail. Jest to spore przywiązanie klienta do tych aplikacji, także do Apple Store'a, który no, powoduje to, że w przypadku sytuacji takiej, jak ma miejsce teraz, mamy bardzo małą alternatywę, jesteśmy uzależnieni od aktualnej sytuacji politycznej, bo gdy ona się zmienia, to tak naprawdę w przypadku aktualnej wojny handlowej między Chinami a Stanami Zjednoczonymi, to my klienci zaczynamy cierpieć, gdyż no, będziemy mieli problemy na telefonach Huawei w najbliższym czasie, na to wychodzi. To pokazuje, że trzeba jednak szukać alternatywnych rozwiązań i mieć zabezpieczenie swoich danych. Zainteresować się tym, żeby przerzucić wszystkie swoje ważne rzeczy na inne usługi, tak żeby z dnia na dzień nie znaleźć się w niezręcznej sytuacji. Dzięki za oglądanie.